Cześć Wam. Dzisiaj dosyć nietypowe nagranie, bo i przesyłka jest nietypowa. Dostałem zestaw akcesoriów od firmy Canyon Polska. No i tak, co my tu mamy? Czapeczka, klasyczny krój, czarna, moja ulubiona barwa. Co do czapek, no to jestem zwolennikiem właśnie takiego klasycznego kształtu. Full capy jakoś do mnie nie przemawiają. Stara szkoła, bardzo fajna czapka. Pozwoliłem sobie już otworzyć, żeby było łatwiej to wyciągnąć. Następna rzecz, czyli koszuleczka. Już ją rozciągam i wam pokazuję. Tak to się prezentuje. Klasyczna, ładna, czarna koszulka. Tutaj taki pogrubiony, ładny napis. No i co najważniejsze, w odpowiednim kolorze, czyli w czarnym. dwa X L, mój rozmiar. Super sprawa. No i ostatnia rzecz, czyli bafik. Mam już identyczny, ale buffów nigdy za mało. Jeden pod szyję, jeden może być pod kask. Fajnie. No i najlepsze jest to, że za to wszystko nie musiałem płacić ani złotówki. Dostałem to wszystko za darmo. Canyon Polska dostarczyło mi paczkę. Paczkę przygotowała dla mnie pani Bogumiła. Także chciałbym z tego miejsca bardzo podziękować. Nigdy wcześniej w życiu niczego nie dostałem. Jest to pierwszy raz, gdy dostaję coś za darmo. Dodam od razu, że nie jest to żaden post sponsorowany. Nikt mi nic nie kazał pokazać, nikt mi nic nie kazał powiedzieć. Jest to dowód mojej po prostu wdzięczności. Pokazuję to, co otrzymałem. Jest mi bardzo miło i jeszcze raz naprawdę dzięki. Także to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy materiał. Taki króciutki filmik. Tak przy okazji przed chwilą wrzuciłem dla Was na kanał film, który wczoraj zmontowałem. Przejazd nocny i test latarki od Sofirna. Możecie sobie wpaść i zobaczyć, jak to świeci. Także już dalej nie przedłużam. Widzimy się w następnych materiałach. Trzymajcie się, do następnego.